After a video of a street racer was posted online, dozens of other racers have begun uploading copycat videos. It appears that what was once an anonymous underground sport is now become a sport of viral reality show with racers embracing and even seeking out notoriety.
Perception is reality. Law and order only exists as long as the public believes it. Today, they believe it less than yesterday. They see racers defying the laws without consequence. And when the laws no longer have teeth, when they become polite suggestions, society breaks down. The public accuses us of intimidation. But the truth is that show of force is preferable to use of force. And when show of force isn't enough to maintain order, sometimes you have to settle for the real thing. Throw them into turmoil.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery policjanta. Niestety, ale gra chyba sama wyłączyła napisy. A tak nie powinno być.
Example, they need to be taught a lesson.
No niestety. No nie powinno tak być.
Throw them into turmoil.
Ale tak to czasami właśnie bywa, że jednak tak się dzieje. No i tak, ja od razu tutaj właśnie sprawdzę ustawienia gry. No jasne, gra sobie sama wyłączyła napisy. Tak więc przykro mi, <laughs> niestety napisów nie było, bo gra sama stwierdziła, że dla tej cutscenki nie wyświetlę napisów. Sama je zmieniła. Nie wiem dlaczego. Gra sama robi co chce. Okej, także to już mamy. PE mamy też zaaplikowane. Szkoda, że tylko 3 ładunki są, a my musimy tutaj 4 razy je odpalić. No ale to nic nie szkodzi. I znowu jesteśmy w naszym gronie, tutaj graczy. No i gdzie my musimy się wybrać? Gdzieś na pewno musimy się wybrać. O, zobaczcie, tutaj jakaś walka będzie się toczyć zaraz. Tutaj też jeżdżą. Patrzcie, ilu ich tutaj jest. No dobra, a my sobie pojeździmy. My sobie pojeździmy jak na razie tutaj na górze. No i pojeździmy sobie Hot Pursuita łatwego. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. No i musimy trafić 4 razy z tego, z tego PE. Zapomniałem rozwinięcia. Pole elektromagnetyczne. O, już pamiętam. Żeby się nie rozwodzić, tak, to tutaj właśnie tak nam się udało. Samochodu jeszcze nie zmieniałem. W poprzednim odcinku odblokowaliśmy Chevroleta ZL1. Natomiast dzisiaj będziemy mogli sobie odblokować Marussię. No ale musimy najpierw ukończyć zadanie, które tam jest w prawym rogu, czyli trafienia z tego pola elektromagnetycznego. Aż 4. No, a mamy tylko 3 nawet zawodników i mamy tylko 3. Znowu te P1, no! Ech, jak ja mam je gonić? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Że to dlatego, że tutaj są inni gracze, którzy już po prostu więcej grają. I ja niestety, że chcę to nagrywać, to muszę się na coś pogodzić. No i tutaj właśnie tak jest, że ci gracze, którzy tutaj są, to są po prostu na większych poziomach niż ja. I to jest utrudnienie. O, fuck. Mhm. No nie ciebie miało trafić to PE. <laughs> Że tak powiem, ale okej. Niech już będzie. O wow, mnie trafił. A, miną. Mnie miną trafił. Minął mnie. No, dobra, teraz przydałoby się go trafić. Dobra, udało się. I zniszczony. Super. O, ten ma włączone. A, i tamtego trafił. A, się przepychają razem. O, jeszcze kolejnego zatrzymałem, jak niemiło. <laughs> Więc już tylko jeden mi został, o, który jeszcze turbo włączył. Super. I poleciał z turbo. No ja niestety na nitro sobie rady nie dam, ale będziemy próbować go złapać. Jednak P1 jest szybsza no, od tego Mercedesa. I to o wiele, żeby nie mówić, że o dużą cipinkę więcej, że jest szybsza. A jeszcze tylko 4 km mi zostało, a muszę jeszcze trafić go 3 razy. Ale dobra, mam 3 PM-y. I 3 razy mogę się zderzyć. I pewnie bokiem nie ustawi. O nie, jednak wystartowało mnie na dobrą trasę. O, zobaczcie, jaką przysługę mi zrobił. Zatrzymał się. Raz. O, jak tak dalej pójdzie, a ja go nawet nie zdążę 3 razy trafić. Jeszcze 2. A, omina. Naprawdę mi się podobają tutaj te wszystkie efekty, które są. <laughs> Serio? Czy ty żeś jest taki głupi? Dobra, teraz to ja byłem głupi, bo ja użyłem PE, a on pojechał dalej. A myślałem, że go trafię, a teraz go nie trafię. Bo mi zaraz zniknie. O, teraz jakbym go dojechał, no to tak. Ach, kurczę, no znowu mi te P1 sprawiają problemy. No niedobrze, no. Bardzo niedobrze, że się tak wyrażę. O, i tutaj już jest meta.
O, jednak złoto, udało się. <laughs> Jeszcze go trafiłem tam chyba przed metą. Ale mina też tam była. No fajny wyścig do samego końca tak naprawdę. I dobrze, dobrze wyszło. Udało się. Udało się wyścig do samego końca. Zaraz sobie naładujemy to PE. O, i tutaj mamy właśnie klienta zaraz. O nie, Lamborghini Veneno. O, to będzie ciężkie zadanie, wam powiem.
You are authorized for use of weapons.
A, to dajcie mi ten weapon. Ja to bym chciał i to bardzo, ale on mi zaraz zwieje nawet. Że tak się wyrażę. No to tak będzie. Wow. No właśnie. Tak to też może być. Niestety.
Dispatch to all units, we have a racer pursuit in progress.
No nie, no tego nawet nie trafię. Ja nie mam broni, niestety.
All nearby units converge on the location and support pursuing officer.
Ach, tak to czasami bywa. No ale tam widzę, że coś jedzie. Coś tam jedzie. Jak coś mi mignęło. Ach, kurczę, no. Co ja mam dzisiaj do tych samochodów? Że co chwilę muszę się z nimi zderzać. No, to jest niemożliwe. Ach. Nie lubię tego. Naprawdę nie lubię. Mateusz, zaczekaj. Mateusz. Muszę cię zderzyć. No nie, no mówię ci zaczekaj. Kurde, gościu. <laughs> A, nie chcę się zatrzymać.
Copy that. Pursuit terminated. All units return to designated patrol route.
No. No, zatrzymaj się. Ja muszę jeden. Nie no, normalnie zaraz się wkurzę na te tutaj samochody, które tutaj jeżdżą i mi cały czas się jakoś podtykają pod nos. No niestety, ale tak to czasami bywa. A teraz przez to będę miał też utrudnione zadanie. A dlaczego? No. O, zadanie ukończone, super.
Copy that. Code 3 authorized.
Gonić Mateusza czy nie?
Advise units in your vicinity. Officer in pursuit of suspect vehicle. Assistance has been requested.
No ja nie mam szans nawet. Kurczę, nawet gdybym chciał. To nie mam szans.
Be advised, officer is code 3 on racer.
No ale jednak, jak ktoś gra dłużej i nie musi tego nagrywać i może sobie pozdobywać te samochody, no to jednak to jest przewaga i to naprawdę duża przewaga.
All nearby units move in and support.
Mając te auta, które są tutaj do dyspozycji. A ja teraz tak naprawdę robię zew ucieczki. Whee!
Dobra. I okej, udało nam się. Overwatch aktywny. Wejść do Need for Speed Network. Super. No jak na razie tego nie będę robił. Na razie przeniosę się do kryjówki, ponieważ chcę odblokować kolejny samochód. Tak, ponieważ jest to chyba moje główne zadanie, odblokowywać kolejne samochody. I tak oto się udało. No i co tym razem? Czy to będzie właśnie Marussia? Czy jakiś inny samochód? A zaraz zobaczymy, ile tych kolizji tutaj nawet nam było. Było ich pewnie dużo. 2, 3, 4. Ło, 4 kolizje. 4 kraksy. Dużo, bardzo dużo. No i cóż, kolejne dodatkowe rzeczy dla nas i dostępny jest samochód. Tak więc teraz pokazówka. Nadal, jak tak to się nie wyświetlały napisy. Jak teraz to one chyba nadrabiają, bo nic nie słyszę. A napisy się pokazują. No halo? Tutaj nie ma jednostek.
We need to get amongst them.
No i tutaj trochę się wciąłem w naszego
Go head to head with them.
jakby w naszą pokazówkę. Srebro w dowolnym wydarzeniu przez skończoną odległość, a to my sobie weźmiemy to trafienie technologią pościgową 2 razy.
We need to get amongst them.
A że już mamy dosyć dużo tych pieniążków, ich speed pointsów, to sobie weźmiemy IM. I będziemy mieli jeszcze lepszą możliwość i możemy sobie zmienić samochód tak naprawdę. A, tylko że zaraz zobaczymy. Ten ma przyspieszenie 7. A jakie to wolne, o jakie to wolne. Aston Martin ma 7.0. Nissan GTR, który jest w właśnie edycji specjalnej odblokowywany. Nim można by było trochę pojeździć, bo jednak te samochody tutaj są szybkie, ale też nie chcę jakoś tutaj za bardzo poganiać tej gry. No ale to chociaż może Astonem Martinem pojeździmy. No, tak coś mi się wydaje, że jednak Aston Martin będzie dobrym wyborem. A, przecież ja tam miałem ulepszenie. No ale to i tutaj też możemy sobie kupić technologię wyścigową. Hop, nic nam się nie stanie i tutaj to. No i proszę bardzo, jak fajnie. No i możemy oczywiście wyjść dalej. No i tutaj mamy od razu Hot Pursuita, wyburzeniowcy. To jedziemy.
I kolejna lista będzie za nami. Niedługo. Bo musimy ją najpierw przejechać. Trochę ta pierwsza nam się długo w nią zeszło. Ale dobra, tutaj właśnie mamy Hot Pursuita, bo musimy srebro w dowolnym Hot Pursuicie. Tak więc jedziemy dalej. I zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I jakie tutaj mamy samochody? No może wreszcie coś się odbagowało? Nie, widzę tam Aventadora. Noż ty. Jestem po prostu w niebo wzięty. No po prostu tak się z tego powodu cieszę, że ja tam widzę Aventadora i chyba Porsche Carrera. No właśnie, to jest Carrera. Dobra, dwa razy technologią mamy trafić. Oj. Dobra, to już nam wyszło.
I've engaged the 10-4-4. Strike successful. Racer is immobile. I'm going to try and slow him.
Au, no sam się zderzyłem, no. To jest nie fair. A tak nie powinno być. Czy kogoś udało nam się zatrzymać? Nie, jeszcze nie. Bum. Au, trafił mnie. Polem elektrostatycznym, którym ja tutaj też się posługuję. Wow. Gdzie żem wjechał?
Be advised, pursuit in progress of a 1041. Officer requesting
Ach, najgorszy skrót na świecie, jakby ktoś się pytał. Naprawdę. O, wreszcie. Udało się jednego zatrzymać. Jeszcze tylko dwóch. Ale już nie mamy jeszcze srebra. Zaraz będziemy mieli. Dobra, jedziemy. Zaraz was tutaj złapię.
Affirmative on takedown.
A, zatrzymany jeszcze jeden tylko.
44s.
No nie, jak to się stało? No P nie zaskoczyło.
Code 3 suspect is
Znaczy nie trafiło go.
10-4 dispatch, show me as lead on the secondary pursuit and notify if we're switching channels, over.
Jest niemożliwe. A, jeszcze on mnie trafił, tak? Jeszcze ten samochód nie skręca, no. <clears throat> Dzisiaj mam chyba kiepski dzień nagrania w tego Rivalsa. Ja się po prostu w głowie nie mieści. A, tutaj jest jeszcze ta barierka. Cholerka. Ale dobra, mamy 5 km do tego, do mety. Więc może jednak coś się uda tutaj wykonać. Mhm. Nie zderzając się z samochodami, które są tutaj pod...
Vehicle damage critical.
Serio. Serio.
Deploying force.
Nie, ja nic nie mówię.
This race is over, dispatch.
Race terminated. There was some quick work out there, officer.
<laughs> Wow. Samochód tak się po prostu wczuł w rolę, że zderzył się z Aventadorem, że aż zapadł się pod ziemię. <laughs> Nie, to było po prostu świetne. Samochód zapadający się pod ziemię. Nie, nikt nic do tego nie ma.
Dispatch, my MPC is reporting vehicle just got slashed by a cab in your position.
Przecież to jest normalna rzecz, no proszę cię. Ajajajajajajaj. No ale dobra.
Moving to 10.
Ej, nie chciałem tego. Ja chciałem do posterunku się dostać. A nie chciałem się tutaj znowu. Wzywam jednostki pościgowe. Czy mamy jakiś tutaj cel kodu 3 na samochód Aston Martin? No już nie Aston Martin, ponieważ już jestem w kryjówce i udało mi się to zrobić. Tą speed listę rozpracowywując wroga. Także kolejny samochód, kolejne punkty. Speed points, speed punkty. No i cóż, zobaczymy, co nam zaraz tutaj gra daje za samochód.
I just reeled in a 1044. This guy was really flying.
Looking out from the inside.
No i tak, dostaliśmy Forda Shelby GT500.
Bringing the law to them with an iron fist.
No i musimy tutaj właśnie coś zrobić.
To keep the public safe.
No a tutaj tak naprawdę powtórzymy sobie to, co tutaj miałem tajnego agenta i odblokowujemy sobie BMW M6.
Bringing the law to them with an iron fist.
Tak, w wersji tajniackiej. Dobra, opuścimy to, no i się przeniesiemy właśnie znowu do Hot Pursuita. Tutaj będzie tym razem wszystko dozwolone. No bo to tak naprawdę najłatwiej będzie mi to zadanie wykonać, ponieważ w Hot Pursuicie i tak będę musiał trzech zatrzymać. Czy tam, tak, trzech albo czterech, więc będzie w miarę łatwo nam to zrobić, a będzie to przyjemna jazda. Tak jak wspominałem w pierwszym odcinku z kariery, mówiłem, że ja na Hot Pursuit to tutaj będzie podstawa, bo najwięcej się dzieje. Jakby takiej tej szybkiej reakcji
Be advised, officer is code 3 on a suspected racer. All nearby units move in and support.
nie ma takich zadań. Natomiast tutaj właśnie na Hot Pursuit jest bardzo często. No ale dobra, jedziemy, zatrzymujemy rajdowców. Ja tylko sobie tutaj trochę podjadę. No.
Got a visual on 1044 moving along Driftwood Heights, rolling to apprehend.
I możemy ruszać. No i okej, znowu dużo samochodów.
Acknowledged. Attempt to capture all targets while race remains in motion.
Ej, mogłem kogoś trafić, gdybym miał tego tarana, ale nie miałem niestety. Tak to też czasami bywa.
Że jednak coś się by się przydało, ale jednak to nie jest tak dobrze.
Officer reporting visual on a racer and is in pursuit. Pursuing unit is code 3 and requesting support.
Chociaż mogłem ciebie tutaj od razu strzelić. A, jeszcze tutaj mi się nie udało.
Officer in pursuit of high-speed racer, request backup. All units respond.
I just shut down this suspect's power. He's losing speed. I'm trying to reel him in. Engaging racer.
Dobra. Ja tutaj w Hot Pursuitach nie będę dosyć dużo mówił.
Vehicle assistance has been requested.
Okej.
Racer's pulling away. Still following code 3.
No. Lol. Jak ja żem to zrobił? A samochód jedzie dalej. Z taką samą prędkością.
All units, we have a unit in pursuit of a suspected 1044. All nearby officers, please assist.
No jedź. Jedź. Jedź.
That unit going for offensive maneuvers. Pursuit's still going. Watch it. This guy's all over the road.
Jeszcze jedzie? Czy już nie?
I hit him.
No i jeszcze jedzie, no. Jak on mógł to przetrwać, takie zderzenie? Nie dość, że to są dwa zderzenia mocne jak 150, to on jeszcze to przetrwał i mówi, że tak, tego na pewno miałeś namierzać.
Rapid takedown advised.
Wow, nie wyszło.
Trying to detain.
Dobra, o, ktoś mi nitro odnowił. Przez Overwatcha. Bardzo fajnie.
I got him. Suspect vehicle is damaged.
Overwatch pursuit depleted. Nitrous refill.
The suspect's not
Dobra, ktoś mi tam pomaga cały czas przez Overwatcha, jednak nie, jednak mi nie pomaga.
1151 in traffic.
Jednak im nie zagłuszył. No kurde, raz mi pomaga, raz nie. Ach. Cóżem ci uczynił, że nie mam teraz tego możliwości użycia. Au. No nie, nie mam tych. Bo ktoś mi je ukradł. I na co ci to było? Że mi je ukradłeś? No nie, no ale tak to czasami bywa.
Control, this racer's gaining speed. Please advise traffic at location.
Dobra, pierwszy zatrzymany, drugi sam się rozbił.
Suspect, they're out of commission.
Code 3 suspect detained. I say again, code 3 suspect detained.
Drugi zatrzymany, a trzeci zaraz będzie.
44 has been taken out of the race.
Jeszcze tylko trochę.
10-4, we have reports of targets still moving at high speed in your area. You are cleared to pursue.
Tak, albo ja się zaraz rozbiję, bo ten samochód nie skręca. Tak też czasami bywa. A jak już skręci, to za mocno. A, nie lubimy tego. No jeju, tamten jak się dorwał. No. Dobra, może jednak to nawet i było lepsze rozwiązanie się rozbić, bo może on się wtedy zatrzyma. A jeszcze kurczę, tylko pół kilometr do mety. I to niedobrze. Proszę, zatrzymaj się. Proszę, zatrzymaj się. Proszę!
No już chyba za blisko tej mety. Albo może i się zatrzyma. Przed samą metą się zatrzyma.
This race is done.
Ojeju, tak mi się nieraz podoba ta gra. Pod tym względem, kurczę, ale to AI jest naprawdę sztuczne. Sztuczna inteligencja jest naprawdę dziwna. Ja tak naprawdę wiedziałem, że on się zatrzyma, bo tak mówię, no, bo oni czekają jednak w pewnym momencie, kiedy coś nie wyjdzie, to jednak tutaj się udaje ich dogonić, tak? Nawet jeżeli, tylko że już jak spojrzałem, że to tak jest tak blisko, to tak pomyślałem, że tutaj no już może go nie uda mi się złapać, ale jak się okazało, że jednak się da. I nawet nie było to trudne zadanie i ciężkie.
I'm starting my patrol sweep. Driftwood Heights.
No ale okej. Także no dzisiaj to już pewnie koniec. Koniec tego odcinka, drugi odcinek. No i co? I do zobaczenia w kolejnych. A teraz jeszcze tylko podsumowanie punktacji i naszej wycieczki. Bo co tutaj będzie nam jeszcze potrzebne? Oczywiście samochód. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym rozdziale tej gry. No i zobaczymy, co się będzie dalej działo. Także jeszcze tylko ekran wczytywania, no i będziemy mogli podliczać te nasze punkty, które tutaj się będą zbierać, zbierać, zbierać. I te nasze kraksy też aresztowaliśmy 3 rajdowców. Także ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć i zostawiam was właśnie z tą krótką pokazówką. No i oczywiście z punktami, ale tu już się nie będę rozdrabniał.
Dispatch, back up. We need everything you got.
10-4 target details coming through the system now.